A ty masz krzywy ryj.
Rzucam do góry, popatrz się.
No.
Co?
<laughs>
Pizda jakiś mało.
Czerwony guzik wciskasz, żeby wyłączyć.
Nie.
Z tej kamery, kurwa, no. Miałem kiedyś D V C.
Kiedyś, dawno.
Kurwa, mam potwora nagranego.
Wiesz, ile to lat temu było?
Aha, to portfel jest. Kurwo ty!
O!
Mój karton!
Dogonisz go, dogonisz go.
<laughs> Trzeba go tak ściągnąć z tego roweru.
No, zaraz go dorwiesz, dorwiesz go, dorwiesz go.
Bierz go w dupę wyruchaj. <laughs>
Mój karton!
Do, do rowu go, do rowu.
Zostaw go!
Do rowu go.
Łap! Nie! To nie utrzyma, kurwa. Ta, ninja! Kara musi być, tak?
<laughs> Tak jak ja ostatnio.
Pierdalaj! O, rower jeszcze nie był chrzczony!
Ej, zobacz coś, która godzina.
Nie, kurwa. Nie będzie cię chorobie robił, bo teraz się zajmuję kręceniem.
Na dziesięć siódma.
Dopiero?
Do ja lecę.
Weź, kutas jebany, nie?
Co? Co ty, kutasie, chcesz? Mam ci zerżnąć, że cię stara nie poznałem w domu? Masz suty jak wentyla od stara!
No nie, za, za, za brzydki, za brzydki jesteś, żebyś mnie zerżnął ty.
No i kurwa, spięcie pak w tym kurwa inkubatorze i żeby...
Ale ty masz chłopie krzywy ryj.
Co?
Prostszy niż ty.
Zrobię. Co zrobię?
A ja mam nie muszę.
Dobra, to pierwszy trzy.
Co wy kurwa już kombinujecie?
Niżej.
Chcą ci wyruchać w dupę, nie słyszałeś?
Aaaa.
Zbiorowy.
Ej, ja mam odtwarzacz, weź zostaw, bo ja się zajebę na odtwarzacz.
No i chuj!
Ej, ja mam odtwarzacz.
A tam tani jest.
A ja nagrywam. No weźcie, zróbcie mu coś.
No nie ma odtwarzacz jebany, odłóż go.
No ja może.
No i chuj, zabierz mu go.
Weź go odłóż na chwilę. No to ci go rozjebiemy.
Ninja, kurwa, bez światła. Daj to, ja to wolę lepiej.
Nie, od twarzy bym oblał i kurwa.
Pojebany jesteś, kurwa.
Haha, <laughs> oblał ciotę.
Prysznic, chuju!
Tak, kutasie? To powtórz to, co ja teraz robię.
Chodź!
Skocz na tym złomie.
Skocz! Ja ci kurwa dam złoma!
Na tym złomie?
Korba się trochę wbiła.
Maria, chodź na chwilę.
Ale trochę piachu nigdy nie zaszkodzi, kurwa, w łańcuchu.
Nie nakręć mi, kurwa no.
Nie, dla każdego, każdy, każdy miał ujęcie.
Już jest wczoraj, kurwa.
Ty jesteś...
Rozpierdam Marcina. Tego, dawaj, teraz. Ja rower, ja rower, ja rower.
Trzymam go, trzymam go! Przyciśnijcie go do gleby! Do gleby, turlaj się, turlaj się!
Jakie pojeby, nie? O kurwa.
O ty!
Dupę mu widać.
Zdejmij mu spodnie, zdejmij mu spodnie!
Właśnie chcę.
Zdejmij mu spodnie!
Ej no, nie skaczcie na niego!
Zdejmij mu spodnie! Zdejmij mu spodnie! Crazy Bikers w akcji.
O kurwa! Jebany właściwe, kurwa.
Zdejmijcie mu spodnie, kurwa!
Trzech na jednego i nie dali rady.
Pijany jestem.
Ale wy pizdy jesteście, trzech na jednego nie daliście rady, nie?
Ty daj ninja kamerę i ty ciśniesz.
Ninja! Ty sobie dasz radę. Daj kamerę.
Sam tak.
Dawaj.
Czekaj, nagrywam go, tylko nie widzę.
Będę całą w trawie, kurwa.
Ja też.
Ja nie.
I buty mam cały ujebany.
Ja trochę.
Nie ma lek.
Zlał się w gacie!
<laughs> O kurwa.
Puścił jebany.
Chłopak się zestresował. Zostajesz, martwy chuju.
Nie, bez kitu już muszę...
Bierzcie go, nie dajcie mu wsiąść na rower.
Powietrze mu spuszczamy.
Odkręćcie mu koło.
Odkręć się.
Czekaj. Grzecznie, grzecznie.
Marian, ty masz swój telefon?
No.
To dobrze.
Wypierdalaj się.
Grzecznie powiedziałem, obuchłeś?
Nie dajcie mu jechać.
Zostaw słuchawkę, kurwa.
Nie pozwólcie.
Pojebie.
Jedź, on jest na tym.
Uciekaj, Mario, uciekaj.
To twój wezmę, chuj.
Ja nie dam. Marian, sekonę zabrać!
Czy to jest szmato?
Łopatą.
Gdzie jest ta szmata?
Kurwa, jak się kurwiłem. Cześć, Snake, teraz.
Co rozjebałeś?
Nic, nie jechałem na nim.
To dobrze, bo są przerzutki podmieniane, a są rozjebane.
Fajny masz rower, Jarek.
Nie mój.
Spokojnie łopaty nie ustali.
To jest mój.
Czemu dajecie mu uciec?
O, niech jedzie, bo ciota.
To zdejmijcie mu spodnie.
Kurwa, rozjebało się.
Co ty odpierdalasz?
Może jakby to kierownicę przesuniętą trochę.
Jesteś głupi?
Ninja, patrz.
Skarż na łopacie, zobacz.
Jesteś nienormalny.
Ty, Tadzik cię zabija, jak to połamiesz. Chuj mu w oko. Ja mu się, ja mu się spuszczę na plecy.
Kasiu.
Ptasiek!
Zamknij ryj, cfelu.
Ptasiek!
To jest kurwa ten, nie lot.
O kurwa, już mam prawie snaja, nie?
No ta, jasne, kurwa.
Dawaj.
Co?
Nie lot, powietrze ci schodzi.
No i mam cztery i pół bara, no.
Na pewno nie.
No miałem, bo tyle ładowałem na stacji.
To za dużo ładujesz.
Przed chwilą. To na razie do jutra.
Nara.
Nara.
Ty, spróbuj mi tym sypnąć, kurwa, to ci zajebie. Spróbuj tylko, kurwa.
No wstępnij, co się boisz? Przecież pomożemy.
Sypnij.
Tak.
Nic ci nie zrobi.
Jak się...
Szmata.
Nie jeszcze sypał.
Może rzucę szczepę.
Kogo?
Ej, kurwa, na chuj jedziesz, wydymają cię po drodze z przodu. Wracamy do naszego koczowiska.
Dobra.
Chodźcie, kurwa. Chodź, Ninja.
Wiesz, jak wygląda na tobie? Jak ktoś ci palcówę strzelał.
O kurwa! Co to? Ej, kto to idzie? Ej, zobaczcie w tych szafach. Ej, patrz! Ja pierdolę, co się dzieje? Ty, o co chodzi?
Ninja, kurwa, budujemy tego step downa, chuju!
Siej pałkę.
Ja spadam.
Pałkę, kurwa, do jaj.